Stało się to już dwa lata naszej przygody. Prywatny audiowizualny projekt medialny świętuje swoje drugie urodziny. W przeciągu ostatnich dwunastu miesięcy projekt rozwinął się najprężniej w porównaniu z okresem marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na P A P M Podcast pojawiły się serie pięć Dni Info, Opinia Polityczna, Mainstream, Prowincje Kanady, Piątunio i Podróż po Fundacji S C P oraz wspólna seria recenzje. Serią rozpoczętą w tym czasie było też Commentary, które zostało zakończone w styczniu. Doczekało się dwadzieścia sześć odcinków. Dodatkowo P A P M Podcast otrzymało ujednolicenie oprawy muzycznej, przeniosło się na YouTube i zmieniony został dżingiel główny, na którego bazie powstały dżingle wszystkich serii. Podsumowując, podcast projektu nie tylko zwiększył o kilkaset procent swój repertuar, ale też doczekał się profesjonalnej oprawy stylizowanej na radio. Przejdźmy do kanału P A P M, P A P M Channel. W porównaniu do podcastu nie był on tak bardzo zaniedbany. Z tego też powodu nowości w oprawie było mniej, ale jednak były. Zacznijmy od repertuaru. Na początku roku były jedynie ciężarówki. Rozwój zaczął się dopiero w połowie marca. Powrót nowinek. W czasie kolejnych jedenastu miesięcy pojawiły się nowe serie. Kolej, Krzysiek Poleca, Media, Witaj Piątku i Transport. Ponadto reaktywowany został program informacyjny Skrótowo jako informacyjny przegląd tygodnia, który od końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ukazuje się na kanale. Seria Kolej została zakończona ze względu na zbyt dużą ilość serii. A teraz czas na oprawę. Pojawiły się identy i outra P A P M Channel dla Witaj Piątku i Krzysiek Poleca. Pod względem oprawy graficznej trzeba przyznać, że P A P M Channel wyprzedza nawet kanał Zero, który nie posiada czołówek swoich serii. Jak widzicie, projekt bardzo się rozwinął, ale w tym roku stawiam na stabilność dotychczasowych serii. Pojawią się również komentarze, subiektywne, krótkometrażowe dokumenty P A P M Channel z możliwością wykorzystania ścieżki audio przez P A P M Podcast. Będą one jednak nieregularne i zależne od tego, czy znalazłem jakiś ciekawy temat. Planowane są również recenzje między innymi serialu Star Trek Picard, który niedawno skończyłem oglądać. Plany są co prawda ubogie, ale obecnym zadaniem projektu jest utrzymanie obecnie prowadzonych serii. Kanału Zero i tak nie prześcignę, nawet gdybym miał robić daily, na które mnie nie stać z faktu bycia studentem i zadań do realizacji, a poza tym szybko by mnie to wypaliło.
P A P M uczy się od mistrzów i chce sięgać gwiazd, ale najważniejszym celem jest bogata i regularna ramówka, która nie może przerastać twórcy. Ma ktoś szampana? Czas otwierać. sto lat P A P M.